Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z wyzwania Słodko Gorzkie Życie. Dzisiaj, słuchajcie, witam Was w odcinku, który miał być przecudowny, przeuroczy, pełen miłości, wspomnień i imprezy. Ale niestety, słuchajcie, niestety tak nie będzie. Tak jak Wam mówiłam w poprzednim odcinku, w paru poprzednich odcinkach tak naprawdę miałam sobie przekraść tutaj do Simowej Soboty i rozpocząć odcinek od ślubu, słuchajcie kochani, no i tak, no i słuchajcie, ja sobie tutaj gram, wszystko pięknie, ładnie, w piątek jest dzisiaj, Anna szykuje sobie torcik na urodzinki, ponieważ miała stać się seniorką, a tu słuchajcie, bum, zgaduj, zgadula, słuchajcie, zgadujcie w komentarzach, co się stało się. Jestem ciekawa, czy ktoś z Was zgadnie. A w tym czasie, jak Wy będziecie pisać, to ja Was zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo 40% osób nie subskrybuje mojego kanału, a to jest tak fajne uczucie, jak te subiki, słuchajcie, rosną, rosną i łapeczki rosną, rosną, także zachęcam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie i z góry Wam wszystkim bardzo dziękuję, ale już nie będę przedłużać i powiem Wam, co się wydarzyło się. No, także ten, proszę bardzo. Tak. Zoja. Główna bohaterka drugiego pokolenia została odwiedzona właśnie przez pana mrocznego kosiarza. Także serdecznie go nie witam, niestety. Nie, nie, nie. To jeszcze nie ten czas, nie ta pora. Mogłeś przyjść parę dni później, ponieważ dziewczyny miały odnowić w dniu jutrzejszym przysięgę małżeńską. No, powiem Wam, że jestem mega zszokowana, tak sobie spokojnie, znaczy się grałam. Jest piątek, miałam teraz zrobić właśnie urodziny dla Any. Ona sobie tutaj nawet, zobaczcie, robi tort, ona nawet nie widzi, że Zoja umiera. Miałyśmy zrobić ten tort, miałyśmy zrobić urodziny, no i na drugi dzień miałam tutaj zacząć nagrywać, na drugi simowy dzień. No ale słuchajcie, no takiego jakby wydarzenia nie mogłam tutaj ominąć i musiałam się nim z Wami podzielić. No w łazience. <laughs> Przykra sprawa w ogóle, no nie spodziewałam się, naprawdę myślałam, że Zoja ma jeszcze kupę czasu życia i że ona się doczeka wnuków i tak dalej u Xaviego, a no trochę się przeliczyłam. Trochę się przeliczyłam i trochę za długo czekałam na to odnowienie przysięgi. Okej, słuchajcie, no chyba tak. Chyba tak. Spójrzcie tylko, kosiarz Kosiarz jest z siebie pewnie zadowolony, aczkolwiek no my nie jesteśmy. Chcę zrobić zdjęcia, to jakieś zielone coś mi, o. Ech. Lubiłam, słuchajcie, Zojkę. Lubiłam Zojkę w ogóle, jak sobie teraz tutaj pogrywałam, to... Ej, no tak, bo ona przecież była czarownicą, a to nie są jakieś... Znaczy ona była czarownicą, dla osób, które nie oglądały od początku serii, ona dostała w genach, jakby jej mama była czarownicą. Zoja, ta, która tutaj umarła, dostała w genach jakąś cząstkę tego wszystkiego, ale ona nawet o tym nie wiedziała, ona z tego nie korzystała. Ale jakoś inaczej nie wyglądały czasem nagrobki, słuchajcie, czarownic. Ja tutaj wstawię dla naszej Any, bo ona tutaj też będzie ważna w kolejnym pokoleniu, także niech ona sobie, a właśnie, tak wyglądały, ale w domu chyba inaczej wyglądają. Ona też będzie ważna w kolejnym pokoleniu, więc niech ona ten nagrobek tutaj trzyma. No i co? I tak mówiłam właśnie, że tak sobie, słuchajcie, tutaj pogrywałam u dziewczyn teraz, z Aną się uczyłyśmy fotografii i tak dalej. No musimy zaprosić Ksawiego. Myślę, że to jest, no nie jedz tego, bo to jest zepsute. Powiem Wam, tam biedna płacze malutka, że mam tu takie ścinki, lodówka cały czas jest, słuchajcie, cały czas jest zepsute jedzenie, cały czas trzeba wyrzucać. Ścina mi się niemożliwie, a tak uwielbiam to mieszkanie tutaj. Zaproś go, bo musimy go poinformować. Ty też płaczesz? O, poprosiliśmy o ostatnią pocztówkę jeszcze tutaj, zanim zaczęłam nagrywać, zanim Zoja odeszła. Dziewczyny w ogóle miały przefantastyczne stroje naszykowane. Zojka przefantastycznie, naprawdę ją ubrałam, jak taką po prostu seniorkę z klasą. Pokażę Wam przy okazji, jak ubrałam tutaj na jej ślub Anę. No ona jako taka, słuchajcie, księżniczka piękna, urocza, pastelowa i w ogóle cudowna z Anna, no dostała białą po prostu taką uroczą sukienkę. Zojka była... <laughs> Jezus, Zojka była ubrana bardziej z klasą. Jako taka, wiecie, kobieta z klasą po prostu. No przykro. No ej, jakoś aż jeszcze tu wraca ciul garbaty, nie? Biedna Anna. No i jestem Anna. Wiesz co, kochana, nie. Ja myślę, że ty weźmiesz sobie płatny urlop, bo to nie jest czas, żeby iść do pracy. Zojka była w pracy, wysłałam ją ten jeden dzień jeszcze. No i zarobiła nam tam ponad tysiaka. Chodź tutaj, bo ty tak dobrze z tym Ksawierem tutaj sobie widzę, masz relację. Chciałabym, żebyś z nim porozmawiał. Dzisiaj jest w ogóle Dzień Miłości.
Aha, narzekaj na problemy. Anna też bym chciała, żebyś tutaj przyszła do niego, żebyś też sobie z nim porozmawiała. Też narzekaj na problemy. No brat tutaj... O, Luma wkrótce urodziny. Tak, Luma, jeżeli chodzi o urodziny, to dzisiaj ma Anna i je sobie tutaj zrobimy. W kolejny dzień, w sobotę, w którym miało być odnowiona przysięga. Imprezka miała być. Ma urodziny Jezus Tegan, a potem ma urodziny Anna. Ale myślę, że teraz tak, my sobie tutaj zostaniemy, zrobimy urodziny dla Any i przejdziemy sobie do Ksawiego i Ksawim spotkamy się już z naszą dziewczyną, bo trzeba z nią, słuchajcie, zerwać i wytłumaczyć jej, że to po prostu to nie jest to i tak dalej. Dzieciaki w ogóle poszły do szkoły niepotrzebnie, ale no, przeoczyłam to. No, także taki jest plan. No masakra. Powiem Wam, że jestem w szoku. Kontynuuj to ciasto czekoladowe, które robiłaś. I przy okazji sobie, a widzicie, Ksawi gada z tym. Z kosiarzem. Przyjazne. Co ty byś mogła tutaj? Narzekaj na problemy, no. Też <laughs> niech tak będzie. Aha, ciasto postawiła na podłodze, no genialnie. Chodź dodaj świeczki urodzinowe. Zwierzaki już tutaj nie mają jedzenia. Widzę przed chwilą zwierzaki nie mają jedzonka, chyba przed chwilą wszystko zjadły, bo widziałam, że tutaj koteczek jadł teraz. Nie, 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 chodź, zobaczcie, nieszczęśliwa, strata. Wdowa, strata prawdziwej miłości. Mało co jest tak smutne, jak spowodowana śmiercią rozłąka małżonków. No zobaczcie, ej, Jezus, my te koty, słuchajcie, do nerwicy doprowadzą. One cały czas jedzą i w ogóle drapią. Oj, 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 o podjadaniu simowego jedzenia też tutaj. W ogóle wyprzedałam wszystko tutaj z pokoju Anny, bo ona i tak, słuchajcie, siedzi cały czas w starym pokoju Ksawiego, więc też trochę kaski nam wpadło. Wymiana tajemniczych kartek. Odważnie wręcz kartkę, pewnie, że tak. Okej. I wiesz co, myślę, że przyjdziesz sobie, Anna, tutaj w towarzystwie. Ojej, ty tam ukradkiem, nie wiem w ogóle, a teraz Lu. Nie, to Lu też odważnie. Chodź, wypowiedz sobie życzenie. Z Ksawiem i z kosiarzem będziesz obchodzić swoje urodziny. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie wyglądała Anna jako seniorka. W ogóle słyszę, że dzwoni nam telefon i nie wiem, czemu mam głupie wrażenie, że ktoś umarł znowu. Nie. Myślałam, że parę dzwoni u paru osób. Dobra, myślałam, że ktoś znowu.
Okej, jeszcze jedno zdjęcie zrobię. <laughs> Powiem Wam, że jestem rozkojarzona totalnie. Patrz, koteczek nam pomaga. Jest przy nas łobuz skaczący po blatach, drapiący i podjadający simowe żarcie. Jezu, ten głos tego. Anna zmieniła grupę wiekową. No zobaczcie, jest już starowinką, nawet zmieniła sukienkę sobie. No tak byś, słuchaj, kochana, wyglądała. Tak byś wyglądała właśnie na swoim ślubie jako starowinka. Stroje, zmień strój, choć zmienisz sobie na ten. No, biedna, już trzeba ci będzie chyba takie te wysokie szpile ściągnąć. Bardziej pójdziemy w może jakiś niższy obcas. A co ty się jeszcze tak kręcisz, jakbyś jakieś animacje miała. No i tak, myślę, że możesz podejść tutaj do Xaviego, objąć go. Chodź, obejmiemy go. Jakaś ożywiona, osobista rozmowa, możesz to zrobić. Oczywiście, że tak. I teraz chodź jeszcze jakieś takie, jak to było? Obejmij. Okej, dobra, niech będzie obejmij po prostu. No i tak, i wrócę tutaj, jak już dzieciaki nam podrosną i ja ich sobie w kasie poprzebieram. No my, słuchajcie, jest Anna, Anna się będzie dzieciakami zajmować, nie musimy ich brać na tę chwilę do siebie, nara, kosiarzu. No ona jeszcze trochę pożyje, dzieciaki zaraz będą nastolatkami, więc też to będzie co innego. Także dobra, przytulas na do widzenia. Widzę, Xavi jakiś czerwony się <laughs> zrobił po policzkach i przeniesiemy się do Xaviego, do domku.
Stars Napatani.
Dobra, kochani, jesteśmy już w StrangerVille. No i tak, myślę, mieliśmy wrócić w sobotę do domu, ale no myślę, że śmierć tutaj mamy Xaviego jest... No słuchajcie, to jest powód do tego, żeby wrócić po prostu do domu jak najszybciej i jak najprędzej. Także jesteśmy już tutaj w domu w piątek. Zresztą no Xavi przed chwilą był u dziewczyn, więc dziwne by było, jakbyśmy nagle teraz przenieśli się do granitowych kaskad. Po pierwsze, ja tutaj przeniosę naszą ekipę. Ja ich przeniosę. Od razu ich usunę z rodziny, usuń z rodziny. I teraz tak, jeżeli chodzi o kasę, wyjeżdżając stąd, ja mam zaznaczone, że mieliśmy 9788 simoleonów, więc ja tyle mu daję, ile mieliśmy przed wyjazdem. Do tego udało nam się zarobić 11 583 simoleony i to muszę podzielić na 3 osoby, czyli wychodzi po 3860, 3800, 3860, wy tego nie widzicie, ale ja liczę na kalkulatorze. Dodać 788, które on miał, czyli 13 tysięcy, czy ja to mogę skopiować? 13 648 powinien teraz Ksawi mieć na koncie. I ja mu to spróbuję, czekajcie, Monę, ja mu to spróbuję wkleić. Nie, 13 688, jakoś tak, już teraz nie pamiętam. Dobra. Więc tutaj wszystko mamy, kochani, załatwione, wszystko jest ok. Jeżeli chodzi o poprzednie pokolenie, o drugie pokolenie, zostało nam do ogarnięcia tylko to, żeby Anna miała 5. poziom fotografowania. Ja już jej wbiłam 4, więc może w kolejnym odcinku sobie skoczymy do Any i troszkę jej to fotografowanie podbijemy. A tymczasem borem lasem, słuchajcie, ja im tutaj dam, żeby oni sobie poszli. Czy wy możecie stąd iść? No jesteście już usunięci z rodziny. Oni, no załóżmy, słuchajcie, że tą kasę tam dostali, ja już nie będę do nich wchodzić, nie będę ich rozdzielać, oni gdzieś po prostu tam na tym świecie naszym simowym są. I zadzwońmy po naszą dziewczynę, nie dziewczynę, gdzie ona jest? Gdzie jest to babsko? Tutaj, Elfie, chodź, zaproś, no i musimy z nią porozmawiać na temat tego, że no nic już między nami niestety nie będzie. Rozpal ognisko. Nic między nami nie będzie. Dla nas liczy się podróżowanie. Teraz też również kariera wojskowa. To podróżowanie już praktycznie kończymy, bo wybierzemy się tylko jeszcze na Sulani, aby poznać naszą przyszłą żonę. No ale dzisiaj musimy podjąć też karierę wojskową i myślę, że właśnie w tym momencie, słuchajcie, możemy... Czemu nie możemy? Aha, rachunki. No to chodź, opłać rachunki. No i może najpierw pogadamy z Elfie. Przyjazne. Najpierw, słuchajcie, ładnie się z nią przywitamy oczywiście. Możemy jej <laughs> ponarzekać na rachunki, tak się z nią pięknie przywitamy. Tak, żeby było ładnie widać nasz kamper. I w ogóle powiem Wam szczerze mówiąc, że mam już w głowie dom, w którym mógłby mieszkać Ksawi ze swoją przyszłą rodziną. W ogóle jest Dzień Miłości, umarła nasza mama i jeszcze, słuchajcie, zerwiemy związek z naszą dziewczyną. Czekajcie, ja sobie zrobię pauzę i poszukam, czy jest ta opcja zostańcie tylko przyjaciółmi. Coś takiego pamiętam, że było, bo w wyzwaniu Jestem kochankiem to robiłam. O, poproś o pozostanie przyjaciółmi. Chodź. Ksawi jej po prostu wytłumaczy to, co Wam wcześniej mówiłam i mam nadzieję, że Elfie przyjmie to jak dorosła kobieta, chociaż no wiadomo, pewnie będzie jej smutno. Okej, tak sobie tutaj będziecie siedzieć. No wiesz, Elfie, słuchaj, ja ciągle podróżuję, ty ciągle dzwonisz i w ogóle musimy się chyba, ups, rozstać. Postanawiają zakończyć swój związek przynajmniej na jakiś czas. Nic się nie przejmuj, jesteś bardzo fajną dziewczyną, na pewno ułożysz sobie życie, kochana. Jesteś w ogóle piękna. O! <laughs> No tak, cieszmy się. Uuu, yeah! Żegnam. Idź do domu, Elfie. A nie siedzisz nam tu na kompie. Wyślij do domu. No, także kochani, nie ogarnęłam oczywiście tych zdjęć, jeszcze zapomniałam totalnie, bo byliśmy... Czemu to jest takie ciemne, czarne? Byliśmy w granitowych, więc nawet nie miałam jak tutaj tego ogarnąć. Zobaczcie, dziewczyny nasze. Nasze kochane, naprawdę myślałam, że będę miała okazję przetestować ten pakiet ślubny, bo ja go jeszcze nie testowałam. Właśnie tą uroczystością odnowienia przysięgi małżeńskiej. Ale no nie. Znajdź pracę. No i podejmiemy sobie karierę wojskową, czyli kolejny punkcik w naszym wyzwaniu tego pokolenia będzie zaliczony. Wojskowy, proszę bardzo. Sprawność fizyczna i dyscyplina są kluczowe w rozwoju kariery wojskowej. Wspinanie się po szczeblach hierarchii nie będzie proste, ok? Pragniesz zostać marszałkiem, a może wolisz działać z ukrycia i odkrywać sekty lokalnej ludności, ścieżki kariery, oficer i członek tajnej jednostki. Myślę, że skoczymy, słuchajcie, na członka tajnej jednostki, bo w planach mieliśmy też to laboratorium sobie odkryć, zwiedzić, zobaczyć co i jak. Tutaj, jeżeli chodzi, to nam tak średnio idzie ta aspiracja. Powinien przyjąć zadanie i rozpocząć karierę. Powinien, oczywiście, że tak. Chodź no tutaj, Teddy, jeszcze. Obdarz wyjątkowymi całusami. Ale on w ogóle, zobaczcie, on nie jest tak <laughs> za bardzo smutny, wam powiem, tak tutaj na końcu ma ten smutny nastrojnik. Iść pobiegać, będziemy musieli iść pobiegać, więc możemy iść pobiegać z Teddym. Weź go może jeszcze wyszczotkuj, bo on ma taką fajną sierść, niech będzie ładnie wyczesany, żeby żadne tam robaki go nie ten... Nie zeżarły. Idź pobiegać. Zobaczymy, czy nam się to zaliczy, jak pójdziemy pobiegać z Teddym. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No tak, to czyli do wyposażenia. <laughs> No na naszą rodzinę to jest oczywiście za mały dom, ale ogarniemy to. Jeszcze nie mamy nawet potencjalnej partnerki. Przepiękne widoki. Poczekajcie, pójdziemy sobie tak troszeczkę ich śladem. Tylko nie wiem, czy nam się to zaliczy. O, tu jest sim od Kasi Faustyny. Widzę jakiś pokręcony, wykręcony. Wydaje mi się, że nam się to nie... O Jezus, ja w tą, to oni w drugą, że nam się to nie zaliczy, więc weź, wiesz co? Idź po prostu pobiegać sam. Energiczny jogging. Tutaj pani z laboratorium, moglibyśmy ją zaczepić, ale na razie biegajmy. O, dzień dobry, kłaniamy się nisko, tak. Weź tego psa zostaw, Ksawi, bo to by się to nie zaliczy, jak będziesz z nim biegał. Odepnij smyczkę. O, patrzcie, akurat się wysikał Teddyś. Teddy nasz. O, nasikał, słuchajcie, na ognisku, na plecy im. <laughs> Śmialiście się w komentarzach.
Tak? Idź pobiegać. No biegam, no i to się nie zalicza. Co tu jest? Przyjemna przechadzka na świeżym powietrzu. No widzisz, Ksawi, jak idealnie. Tamten zaczepia kogoś. Tutaj też odwiedzałyśmy dziewczyny. 115, a za co? Aha, dostaliśmy za idź pobiegać. Okej. No to co, kochani? Myślę, że pójdziemy sobie namalować jeszcze jakiś obraz. Gdzie my mieszkamy w ogóle? Tu jest nasza Hawirka <laughs> schowana. Chodź, pójdziemy namalować jakiś obraz. Możesz abstrakcyjny namalować, duży obraz. A zobaczymy, jak on będzie finansowo nam tutaj się prezentował. Króliczek, o. Dobra, sobie tak, słuchajcie, teraz popatrzałam sekundę, co tam miałam zrobić, co miałam zapisane w moim zeszycie. Ja sobie tak zawsze zapisuję, jakie mam plany. No i jedynym planem to było to, żeby odbyła się <laughs> przysięga małżeńska, żeby ogarnąć tam dziewczyny po urodzinach, no i żeby zerwać z Buffy. Ajajaj, myślę, że kochani, zobaczymy, co on nam tutaj namaluje. I zrobimy tak, że... O, inwentarz? Co to jest? Co to jest inwentarz? Nie wiem. Zrobimy tak, że w przyszłym odcinku wybierzemy się do Sulani, no i tam simkę, którą spotkamy, poznamy, gdzieś tam nawiążemy jakąś relację z nią, no to wybierzemy sobie z którejś z nich, bo na pewno nie jedną poznamy, która zostanie naszą żoną. I tutaj będę potrzebowała też waszej pomocy. Może zrobimy jakiś specjalny, słuchajcie, odcinek, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ile tych simek poznamy. Lub jakąś ankietę, zobaczymy. No a w tym odcinku już myślę, że dostaliśmy tyle emocji, że <laughs> czas najwyższy go zakończyć, no i czekać na kolejny, przyjemniejszy odcinek, w którym właśnie będziemy poznawać simeczki. Jeżeli macie jeszcze ochotę udostępniać mi simki, które mogłabym wprowadzić na Sulani, może któraś z nich zostałaby właśnie z żoną Ksawiego, to udostępniajcie pod hashtagiem, który jest w opisie filmu. I ja je wprowadzę. Przed kolejnym odcinkiem sobie sprawdzę, czy mamy jakichś nowych simów lub simki. Sprzedaj obraz kolekcjonerowi 500 tysięcy, prawie 600, także będziemy mieć już ponad 13 tysięcy. No i jak wrócimy z Sulani, to dzieciaki już będą nastolatkami, także będzie można też gdzieś się z nimi wybrać, gdzieś zaprosić je na jakiś obiad czy kolację. No, także kochani, <laughs> może takim widokiem tutaj na StrangerVille zakończę ten odcinek, smutny dość, no bo nic tutaj przyjemnego dzisiaj się nie wydarzyło. Śmierć, zerwania, no nic przyjemnego. Także kochani, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!